Witam wszystkich. Pokażę coś, co kupiłem sobie w Kauflandzie. Troszkę taniej, bo z kartą Kaufland. Nożyczki. Gdzie są? Nie ma. Jest. Gdzieś mi zginęły nożyczki. Schowały się. To jest grawerka akumulatorowa. Tak ona wygląda. Kabel. Szablony. Zestaw szablonów do wycinki. Tutaj są jakieś buźki. Są figury geometryczne i znaki specjalne. To są litery. To są procenty różne, też symbole różnego rodzaju. To są cyfry, znaki dodawania, odejmowania. Jest bardzo gruba instrukcja obsługi. Urządzenie marki Parkside. A, czyli ono działa. Spróbujemy coś wygrawerować. Kawałek panela. Gwoździki jeszcze jakieś. Dobra. Zabezpieczyć. Może być tak. Gwoździe zabezpieczymy. O. Nie powiem, że nie powiem, że w tym a, tak średnio to działa. Zobaczymy, jak w metalu to, to działa. Może tu, o. Na tym. <laughs> O, wskaźnik naładowania jeszcze niby jest. Okej, ale... A tu jest coś takiego. Aha, i to wyciągamy tutaj. To rozbiera.
So this is Proszę bardzo. Jest. Pokażę tę grawerkę tutaj. Okazuje się, że tutaj nie wziąłem pod uwagę tego, że ona ma tutaj regulację prędkości. O. Silnik chyba szczotkowy. Różność. Poziom naładowania akumulatora jest największy. Są trzy diody. Dziękuję za uwagę.